Cześć! Dziś krótko, bo to, co chcę Wam przedstawić, to nie jest typowa gra, a bardziej interaktywna opowieść. Ale ponieważ rzecz dotyczy Lovecrafta, to nie mogłam tego pominąć. 2 lata temu krakowskie studio Bit Golem przyniosło na ekrany komputera i do wirtualnej rzeczywistości opowiadanie Lovecrafta pod tytułem Dagon, a niedawno wyszedł do niego kolejny już dodatek zatytułowany The Railway Horror. Najpierw przedstawię Wam przez chwilę Dagona, jeśli jeszcze ktoś z Was nie zdążył się z tym dziełem zapoznać, a potem wsiądziemy do kolei grozy. Zapraszam!
The writing was in a system of hieroglyphics so
Dagon pojawił się na Steamie 24 września 2021 roku i cały czas można go pobrać za darmo.
unlike anything I'd ever seen in books, consisting for the most part of conventionalized aquatic symbols such as fishes, eels, octopi.
Pozwala on zagłębić się w świecie stworzonym przez Howarda Philipa Lovecrafta w opowiadaniu o tym samym tytule, stworzonym w 1917 roku. Ponad 100 lat temu, a wciąż robi wrażenie.
Several characters obviously represented marine things which are unknown to the modern world,
Przejście całej historii zajmuje mniej więcej pół godziny, zakładając, że będziemy dokładnie się rozglądać i szukać wszędzie dodatkowych informacji.
but whose decomposing forms I had observed in the ocean region plain.
Gra nie wymaga od nas jakichś wielkich umiejętności. W zasadzie nasza rola ogranicza się tylko do klikania na białe kółka, by przejść do następnych części opowieści i do odnajdywania symboli takiej gałązki, która ukrywa różne ciekawostki związane z życiem i twórczością Lovecrafta.
It was the pictorial carving, however, that did most to hold me spellbound.
O samej fabule nie będę nic mówić, bo pewnie większość z Was zna tę historię, a jeśli nie, to szybko pobierajcie i doświadczcie tego sami. To był Dagon. A teraz spójrzmy przez chwilę na kolejny już dodatek, który tym razem przeniesie nas w mroczny sen Lovecrafta, który ten opisał niegdyś w liście. Wsiadajmy więc do pociągu i popatrzmy.
The trolley being on the wire and the air brake pump now and then throbbing beneath the floor.
The Railway Horror został wydany 8 października 2023 roku i wymaga zainstalowania też podstawowej wersji, czyli wspomnianego Dagona. Historia oparta jest na koszmarze sennym wyśnionym i opisanym przez Lovecrafta. Jeśli nie straszne Wam stare pociągi i potwory z macką wyjące do księżyca, to zdecydowanie polecam.
I boarded it and looked vainly about for the light switch,
Całość można ukończyć w około 10 minut. Mechanika jest taka sama jak w Dagonie. Klikamy i słuchamy przejmującej opowieści. Z ciekawostek, oprócz tych typowo Lovecraftowych, możemy się dowiedzieć, że głos lektora starano się odwzorować na podstawie opisów barwy głosu Lovecrafta, tak abyśmy mogli się poczuć, jakby to sam autor opowiadał nam swój sen. Drugą świetną informacją jest to, że studio planuje wydanie gry poświęconej twórczości Stefana Grabińskiego.
noting as I did so the absence of control light, which implied the brief absence of the motorman.
Zapowiada się więc naprawdę ciekawie.
Then I sat down in one of the cross seats toward the middle, awaiting the arrival of the crew and starting of the vehicle.
To chyba tyle ode mnie. Zachęcam Was do spróbowania obu tytułów. Jak wspomniałam na początku, są one dostępne także w wersji VR i w tym świecie naprawdę robią mega wrażenie i stwarzają niezły mroczny klimat. Natomiast jeśli nie macie gogli, to ta zwykła, tak zwana płaska wersja też na pewno dostarczy Wam niezłych wrażeń. Dziękuję Wam za uwagę, do następnego, cześć!